Witam, zaczynamy misję. Tutaj gdzieś niestety tak z dupy, bo musiałem zobaczyć, jak z dźwiękiem czy nie jest... Fuck. Czy nie jestem za głośno. Znaczy, no za głośno względem gry i tak dalej. Dzisiaj jestem na forcie, muszę, tego co pamiętam z ostatniej misji, znajdę go do fortu, ale tam jakiś <gasps> ziomeczek nasz był, nie? Czy sobie go mogę tak zabić? Nie mam znacznika, więc podejdę bliżej. O! Tu jest dwóch. Tam jest następny. Oni sobie siedzą przy ognichu. A nie jestem pewien, czy nie zrobię czasem tutaj rozpierduchy, bo no taki playstyle jest o ile ciekawszy. Okej, drugi już nie żyje. A poza tym nie starczy mi amunicji na nich wszystkich z pistoleciku. Przeszukaj. Coś, ta amunicja? Nie zobaczyłem dokładnie. O, tutaj a jest Belerot. Dobrze, to jest Belerot, nie? Tak. Mina lądowa. Tu jest, widzę jeszcze jedna, ale mi się nie mieści. Dobra, to zacznijmy strzelać. Cyk. O, tu są. Coś jechało, to może nie najlepszy pomysł teraz strzelać. Ale oni sobie pojechali. Ile tam jest, panie, co to jest? Ja tam widziałem paru, a tam z 10 jest ich. Skąd mi strzelają? Czyli z daleka. Tam jest. Fuck, oddech. Czy ja widziałem tam jego głowę? Ale oni mnie nie mogą trafić stamtąd. Cyk, mam cię. Ty! Kurde! Typie, odwal się. Dobra, schowajmy się tu. Jak się tu leczyło? Tab, Q, Q. Bierz małą aptekę i F.
Tyk, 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 tyk. Dobrze. Niemczury jedne. O, tam jest. Dobrze. O. Nie, nie teraz. Fuck. O, trafiłem. Mam cię. No i zobaczmy jak... Co trafiłem? Serducho? Nie, w płuca chyba. Dobra. Jeszcze jeden tam jest. <gasps> Ty, co mi dał? To miałem full HP. Ej, oni tam strzelają do mnie, ale ja się uleczę. No lecz się, łysy. <clears throat> No może teraz trochę uspokoję. Kogoś widzę? On mnie widzi, ale ja go też widzę. I chyba będzie hedzik. Tak? Tak. Dobrze. Gdzie to jest? Za to chyba też są punkty, z tego co pamiętam. To takie bzdury. On może przez drzewo do mnie strzelać, ale ja już nie, nie? Mam cię. Dobrze. Większość już chyba wybita. Albo nie. Ty, zaraz się wywalę, halo. Spieprzaj, łysy. Duża apteka. Uff. Niby normalny tryb gry, a tak mocno biją. Nic nie miał typiarz. You kill me! Po mojemu umiał. A nie po niemiecku. Gdzie on jest? To to? Nie chyba. Dobra, może wejdę do fortu. Nie będę się z nimi bawił cały czas tutaj. Kończę poszukiwania, no okej. Tylko zaraz znowu jest wznowią. Nie to. Pistolecik na razie. Teraz już mogę chwilę po cichu. Tu nic nie ma. Nie ma. Czekaj, on tam... Ktoś tam spał? To jest typ? Co to jest? Wygląda jak typa, a to jakaś torba.
Ty, ja jestem incognito i czemu on jest czerwony? The fuck? Czy ja nie jestem incognito, no halo. A teraz już jestem. Spadaj, typie. Którędy tu się idzie do tego fortu? Tędy? Nie widzisz mnie, spadaj. A, no cóż. Tu, to kurde, jeszcze jeden, fuck. Dobrze. No cóż, to będzie pogłośno. Tam jeszcze jeden. Za kamykiem mam cię, dobrze. Co tu jest? Jakieś plany, coś? Nie, dobra. No, w granat chyba trafiłem. Tam mnie chyba gonią, ale ja sobie o tam... No w sumie mogę teraz postrzelać. Mogę wejść na to? Mógłbym do nich postrzelać teraz, bo mam lepszy widok na wszystko. O, boom, ładnie. Tutaj mi się pokazali bardzo pięknie. Oddech, nice. Trochę sobie wyczyściłem, jak będę uciekał. A tu coś. Tam jest wejście, ale tutaj też jest wejście. To wezmę sobie tędy wejdę. No wskakaj na drabinę. Nie ma napisów, ale też nie wiem, czy by mi przetłumaczyli te napisy. O. Dobra, jest. No, jestem w środku. No i drogę do fortu już nie jestem. A zlokalizuj kryjówkę informatora. No właśnie, tego informatora miałem. O. No, uratować. Tylko czy jak zejdę, to nikt mnie nie zauważy? Spacja. Cyk, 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 cyk. Okej. Tutaj może na razie po cichu, bo ich jest od zarąbania. Wszędzie. Jeszcze może też sobie ich zaznaczę. Tam też jakiś o, jest. Łaził. Nie, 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 tylko nie żółte, bo tu przylezie.
Dobra. Jest git. Ale... Ten... Fuck! I co teraz? A nie, on tu idzie. Dobra, to może mi się uda go zaskoczyć. No właśnie, znaleziono ciało i dupa. Tam są jeszcze. Dobra. A ty co miałeś? O, tam widzę niebieskie coś na mapie, to chyba nasz ziomek. Co to było? Na górze jest, tak? Chyba że to ten. Nie, nie ten. To nie gdzieś tam. Tak, tak, tak. Ja tu nic nie robię. No to trochę dziwne, że nie słyszałem, no ale cóż, jego strata. Nie dość, że gościu dostał w łeb, to jeszcze padł zanim, no ja bym usłyszał. Nic nie ma. Kurde. <gasps> Kurde, serio, taki bieg na 3 centymetry i ten. Wracam, było cięcie. I tu gościu. Fuck! No ja. No i po ciszy. Chociaż? Może nie, chociaż. No chodź tu. No wiele łeb.
Seht mal da drüben nach. Ich sehe ihn!
Co? Dostał w łeb i przeżył. Dobra tam. King pajacu. Ja nie mam małych apteczek, nie? Nie, nie lecz się! Fuck, jak to anulować? Kury. Straciłem aptekę dużą. Tak? A miałem małą. No Jezu.
I need more ammo.
No do tego gówna to tam. Dobra, przynajmniej. No w sumie do pistoleciku też by się przydało. Jest dalej zaalarmowany? No to ciekawe. A jak są bleiben? Tu nie ma gdzieś ammo. Co to jest za skrzynka? Tu nie ma.
Dobra, jestem w końcu incognito. O, tu jest skrzyneczka z ammo. Co dostanę? To Veleroda. A mogę? Aha, to tak. No to wolę... A, czy mogę do każdego? A to do każdego mi dało, dobra. Jak tak, to spoko. Dobra. Nie wiem, czy bazuka jest teraz... Tam bazuka jest zawsze good. Dawaj bazukę. Halo. Tylko nie wiem, jaki to ma rozrzut, w sensie takim, że jak wielki wybuch zrobi. No dobra. A jeszcze dwóch? Fuck. Dawaj moją broń. Dobra, spadaj, typie. Du, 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 du. Siema, gościu.
I'm here to get you out.
Nawet po ryju. Nie chciał gadać.
There's an officer here, on Valen's staff. He has the key.
I'll be back.
No pewnie. Mam nadzieję też, że nie słychać dźwięków ze moich słuchawek, bo mam mikrofon bardzo blisko. Jeśli słychać, no to cóż, no już nie będę powtarzał nagrania. No ale następnym razem może coś inaczej się ogarnie. Oni znowu wiedzą, gdzie jestem, nie? On jest gdzieś pode mną, tutaj, ten jeden. Gdzieś tam. Ale ten... Ach, bleiben, masz w łeb, gościu. Dobra, ten nie żyje. Tu możemy zejść. Muszę jakiś kluczyk mu tam przynieść, tak? Czy co to? Znajdź aż tego oficera, no i on ma pewnie kluczyk, tak? Jak to się schodziło? Tu jesteś. Aha, to tu jesteś! Fuck. Na minimapie wyglądało to inaczej. Czekaj, gdzie on jest? On jest gdzieś tam. Czekaj. Bum, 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 bum. Gość, co ty robisz? Sam na takiego... No nieważne. No, wziąłem snajpę. Uuu, a gdzie go trafię? Bo tak ciężko, bo on ze słupkiem był, nie? Serducho. Chyba. Nie, to płuco. A, nie wiem. Może obydwa. Strzał w płuco, ale tam widziałem... Fuck. Dobra. Jakby były dwie części tego płuca. Tu idzie. Gdzie on w ogóle celował? Gdzieś tam.
Bo... Fuck. Fuck. Ktoś strzela. Tam jesteś. Już cię nie ma. Dobrze. W ogóle tutaj wszystko dymy się dzieją, wszystko wybucha. A pan oficer, nie wiem, nie słyszy? Dobra, możemy po cichu teraz. Chociaż... Ktoś mnie widział? No bo nie możemy po cichu, dobra, lecę tam. Co? No you kill me. Masz kontakt, ale już nie żyjesz. Elo. Ten coś tam MK2 to niezła ta broń. Jest tu? To jest oficer czy? A, tu jesteś. Elo. Się muszę uleczyć. Masz może aptekę? Na pewno masz ten, ale dynamit mi dał niestety.
Keys. Nice.
Ostatnia apteczka, muszę uważać. Teraz. I w sumie ich trochę przeszukiwać. Kurde, no, zarąbał mi to. Ech. Za tyle, co się uleczyłem prawie. Dobra. Co masz? Daj aptekę. Nic nie ma. A masz? Dawaj to. Niby bandaż, a wygląda jak mała apteczka. Dobra. Tu. Czy tędy? Nie no, tędy raczej się zabiję prędzej niż zejdę normalnie. Ale mogę tego przeszukać. To dwóch, nie wiem, którego przeszukałem, dobra. Ale teraz tego nie przeszukałem. Mina pułapka, no cóż, nie ma. O, a tutaj co jest? Amunicja, wylot pełne. Przeładowałem, mogę więcej? Nie. Aha. Okej, to taki składzik z amunicją, ale ja tutaj przyszedłem, dobra. Ale chyba już wszystkich wybiłem, bo nikogo nie ma. Nikogo nie widzę. Dobra, to wchodzę na górę. Tu. Tak. Cyk, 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 cyk. Jestem, gościu. Tęskniłeś? Masz pan klucz.
No jakby nie było go widać, jak wchodzi.
I'm glad to see you again.
We need to get you out of here.
The only way is through the front. But I'm a little the worse for wear.
I can give you cover. Can you walk?
W ogóle mówię po cichu, jakby gra zakładała, że będę robił całą grę po cichu, nie?
Is a great incentive.
A ja po prostu jej wyciąłem.
I can walk.
<laughs>
Wait here. When I've cleared a path, move to the gatehouse.
Możesz chodzić, możesz, to idziemy.
Will do.
Will do. O, o są. Wybuchnie zanim wyjdą? Wybuchnie. Chociaż może nie. Tak, wybuchnie, dobra. Jep. Fuck. Dobra, jest jeszcze chyba ostatni teraz. Jej, dobrze. Tutaj mam ammo.
Okay, that should give him a clear run.
Ale ja je chyba wziąłem już. To. Mam tam iść. To są fajne widoki snajperskie. Dobra. <clears throat> Fuck. Spadłem. A którędy nasz gościu zszedł? Co? A nie, to wiatraki. Tu, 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 tu. Nigdzie nie widzę go. Nie wiem, chyba się tepnie po prostu. Chociaż w sumie nie patrzyłem, którędy idzie. O, tutaj coś jest. A czemu nie mogę wziąć jeszcze jednego? Ile ja mam? A, no to git. Tu, tak? Na drabinę. Ech, co teraz będziemy go coverowali? Skoro tak wysoko wchodzę, a nie idę z nim. Ammunition.
Looks like he's made it out. I should be able to cover him from up here.
Mhm. Będziemy osłaniać go. Git. <gasps> Bo spadnę.
Sounds like he could use a little help.
Okej. Mam nadzieję, że nie zginie od nich. Albo przynajmniej nie może zginąć od nich. Jeszcze jeden. O, fuck. Bum. Dobrze, wybuchnie. Gdzie oni są? Tutaj, na dole gdzieś. Tu jest typ. Okej. Strzelają do niego. Wyłącz. Boom. Chociaż nikogo nie zabiłem tym wybuchem. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Tu jesteś. Fuck. Co?
Gościu jest widmo, nie mogę go trafić. Kurde, nie tak. Scroll na przybliżeniu. No co jest? Gościa tam nie ma. Dobra, nieważne. Sobie siedzi puste. Nie wiem. O, tutaj biegniesz. Może to ten? Nie, no dalej tam siedzi. A nie, to mój, tak? To, <laughs> kurde. Chyba mój ten gościu. Nieważne. No debil. Bum. Nie macie. Ja do niego strzelam, a ja myślę, że to enemy. A to ten gościu, którego uratowałem. Gdzie oni strzelają? Tam jest, ale ja go nie mogę zauważyć tam. Tu jest. Dobra, to go zabiję. To mój. O, tam auto jedzie. Yeah. I... A, w ostatniej chyba sekundzie oddechu. Boom. Oho, następne auto. Znaczy, najlepsze jest to, że ja do nich strzelam i nikt się nie skapnął, że ja zabiłem każdego typa, który wybiega na pole walki, nie? Ludzie giną, ziomeczki koło niego giną, co tam? Fuck. Nie chciałem przeładować, cholera. Dobrze, że to nie jest misja na życie. Nie mam niego paska życia, nic. Bum. Jeszcze jeden na plecach. Czyli mogę go trafić? Mogę. Nie widzę. Gdzieś tu. W ogóle... Oho, tu jesteś. Cyk. W ogóle... What the fuck? Dobra, tam to przybliżę. Gdzie jest nasz gościu w ogóle? Tak w ogóle, tak w ogóle. Nie widzę typa naszego, no ale cóż. Gdzieś tam jest, ale nie widzę. Jakiś... Następny, następny.
Looks like he's moving.
A tutaj był. Ha, gościu tutaj był. <laughs> Tak śmiesznie wygląda. Jak gościu jest tak blisko i strzela do niego. Trrr, nie? Jeszcze go nie zabija. O no właśnie. Podobna sytuacja. Bum. Powiedz, że już uciekniesz. A nie, jeszcze jedno auto. I skąd jeszcze strzelają do niego?
Jeszcze raz. Fuck, jest. Trafiłem? Trafiłem. Tak? Tak. Ale tutaj następni biegną. W ogóle skąd oni się biorą? Cały czas auta przyjeżdżają. Chyba dlatego. Tu jest typo. Następny. Następny. Nie uciekaj. Fuck. Oddech. Mam cię. No trochę taka monotonna misja, nic się nie dzieje. Ja tylko sobie strzelam do typów, on przechodzi z punktu do punktu.
I think that was the last of them.
O, fajnie, w końcu. <clears throat> Szybciej.
I'm nearly out of bullets.
Mało amunicji. Co ja mam wywaliłem tutaj? To jest 60 ich było pewnie. Pomachał nam, no do widzenia. To chyba tyle z tej misji. Zobaczmy, co to będzie. Jakie statystyki. A nie, level będzie, czy nie będzie? Może będzie. Brakuje 300 expa. No nie ma. Oficer zamordowany. Jak to nie? Jak tak? Ciekawe. Przecież zabiłem oficera i z niego wziąłem sobie ten kluczyk, nie? Czy to nie był oficer? Eliminacja 81. No, dużo było ludziów na tej. Dobra, chyba film teraz będzie.
The truth behind Project Zoika is still out of reach. The informant, Brower, wasn't able to uncover what it was before his capture, but he has a lead. A supply outpost in Siwa, frequented by Vahlen. We don't know if he'll be there, but the man likes to have everything precisely ordered. Vahlen will have every detail planned out, scheduled, written down. All I have to do is find it. Brower has been useful. He's given me the locations of Vahlen's office and the German storehouses. There are also some good sniper positions across the town and rumors of an old smuggler's entrance. It's going to be tight on the ground, but somewhere in this town, I will find what we need.
Chyba będzie jakieś miasto. Znowu jakaś forteca. Chociaż bardziej miasto mi się wydaje. No dobra. To tyle na dziś z tej misji. Nie wiem, ile trwała. Myślę, że gdzieś, nie wiem, z pół godzinki, myślę max. Ja nie mam licznika przy sobie. To widzimy się w następnych. Narka.